No i mamy dzień.
18?
No, a pytasz się mnie, czy mówisz?
Tak, pytam się.
18.
18. 18 mamy jakąś taką dużą.
Ło, duża. Ale to pewnie będzie jakaś maseczka. Zgadłem? Nie.
Nie.
O, czekaj.
Babor?
Babor?
Hydra plus ampułki serum.
O. Instant Plumped. Deeply hydrated skin within 7 days. Nawadnia skórę w 7 dni. Popatrz.
No, przydałoby mi się. Z czym to się je?
Jest napisane tam? Czy nie ma? Otwórz to w ogóle. Jak to wygląda? Tu, po boku masz.
A jak poczaskam?
Jak potrzaskasz, to będzie więcej wyświetleń.
<laughs> Z pewnością.
O. A, to takie ampułeczki. Ciekawe. Tu jest nawet pokazane, jak to się stosuje.
A z czym to są ampułki?
Z jakimś specyfikiem.
Specyfikiem. No dobra, nie jest napisane. Przynajmniej nic tutaj nie widzę. Sprawdzimy cenę. Ale jakieś nawilżające, więc z kwasem hialuronowym pewnie jakimś tam testy.
I mój kalendarz.
A jak widzicie, jesteśmy w dresach, ponieważ robimy pierniczki.
Tak, dzisiaj mamy taki dzień roboczy.
Tak, sprzątanie, gotowanie, pieczenie.
18. Bez podnoszenia zgaduję, że to jest jakiś pasek. A może nie? A może nie. W każdym razie lekkie, lekkie, lekkie. Uwaga, uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga. Nie pasek. Się boję to wyciągnąć. <laughs> Nie wiem, co to jest. Ale jakieś chusteczki. Okej. <laughs> Dzisiaj to powiem wam, że <clears throat> jakbym tego nie zaklinał i co bym tu nie wymyślał, to chyba raczej nie uda mi się znaleźć innego zastosowania niż takie, jakie jest napisane akurat na tym produkcie.
Czyli chusteczki do dupy, tak?
Tak! Chusteczki do tyłka podcierania. Znaczy w sumie to intymne, więc wybierz sobie, co tam chcesz podetrzeć i ten. 7 ich jest. 7.
Czyli na 7 dni, jak będziesz miał srakę, to...
<laughs> Czyli 7. 7 razy można tutaj zaszaleć, słuchajcie. Tak. Także tak one wyglądają. Widzicie? O, cyk. No. No i dzisiaj mamy coś takiego. No. Jeżeli jesteście ciekawi, co jutro będzie, czy następne chusteczki, czy może coś innego, bo zostało jeszcze parę pól, no to widzimy się jutro około 19.